Cześć, dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku Vademecum Myśliwego. Cześć Maćku, a bardziej cześć Kuba.
Siemka.
To takie przyzwyczajenie moje, bo zawsze jest Maciek, a dziś jest Kuba. Dlaczego jest Kuba? No dlatego, że wybraliśmy się do Krakowa, jak mawiają rodowici krakowianie, i jesteśmy w Kniei Kraków.
Przyszliście z pola na dwór w końcu.
No właśnie, jak to jest, Kuba, z tym pole i dwór? Wy tutaj macie Wawel, czyli wychodzicie na dwór do króla, a my mamy pole i chodzimy do roboty na pole.
My po prostu wiemy, że to jest chyba tak, można powiedzieć, tak nawet do gwary myśliwskiej trochę, bo już od razu jak wychodzisz na pole, to wiesz, że tam się może coś dziać.
Nie, to odwrotnie było chyba. No tak, u nas na polu ziemniaki rosną, a bardziej jestem bliżej granicy niemieckiej, więc kartofle.
<laughs> Tak, dokładnie. Pyry.
Pyry to bliżej Poznania, nie?
Pyry.
A w Krakowie jak się mówi?
Zimnioki.
Ziemnioki, a na Podhalu, czyli całkiem niedaleko Grule. Dobra, koniec tych animozji odnośnie kto gdzie mieszka. Spotkaliśmy się nie tutaj po to, żeby rozmawiać o Smoku Wawelskim, Krakowie i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek powiem Ci, w tych czasach jak żył Szewczyk Dratewka i Smok Wawelski tutaj hasał, to myślę, że jakby Szewczyk wpadł do Was, do tej zbrojowni pięknej, w której tutaj jesteśmy, to miałby pole do popisu.
No jeżeli dalej by się utrzymywał na tym, żeby nie używać broni, miecza czy tam czegoś, no to przynajmniej proch byśmy mu zaproponowali zamiast siarki.
Aha. No tak, no tak. No i mógłby tam przez odpowiedni sprzęt wypaczyć tego smoka wcześniej, nie?
No pewnie.
Bo ten smok jak zionie ogniem, to nagrzany pewnie fest.
Chociaż jakby zionął ogniem, to taka termowizja by oszalała, bo tam by kula poszła taka cieplna, że cholerę by było widać.
Tak by mogło być. Kuba, dziś na tapetę bierzemy dwa urządzenia Guida.
Gajda.
Guida.
Gajda.
A ludzie mówią guide.
To tak się przyjęło w naszej nomenklaturze. Guide po angielsku znaczy przewodnik.
Słuchajcie, nie guide, tylko guide. Przewodnik. Dziś przewodnikiem jest Kuba, więc <laughs> dobrze powiedział. Okej. Kubuś, będę prosił, żebyś zrobił parametry tego urządzenia, czyli zróbmy tak, to co robię zawsze z Maciejem, pokaż kotku, co mam w środku.
Okej.
Zaczynamy od tego urządzenia, opowiedz o nim, a potem przejdziemy do tego maluszka i w tym maluszku trochę Vademecum maczało palce, ale jak maczało, to za chwilę zobaczycie.
Mhm.
To co? Przybliżasz technikalia?
Jasne.
Znasz je na pamięć, czy mam ci dać kartkę?
Będziemy próbować.
Ja cię kręcę, nie? No w końcu wie, co sprzedaje. To co? To ja otwieram pudełko.
Mhm. Dobra, to tak jak ty otwierasz pudełko, to ja trochę powiem o tym, co otwierasz.
To działaj.
Jest to monokular TD, a dokładnie TD trzeciej generacji. Guide wcześniej miał taką drugą generację, która była bardzo charakterystyczna, bo był to jeden z najtańszych monokularów dostępnych z dalmierzem na rynku.
Ten dalmierz był bardzo taki charakterystyczny, ponieważ on był tutaj, tak jak sobie trzymamy, on był tutaj, to była taka kostka, która była z lewej strony.
Mhm. Możesz go trzymać już.
Czy to przeszkadzało, czy nie? No, większość z nas korzystała z prawej ręki. Było to i tak wtedy bardzo ciekawe rozwiązanie. Tutaj mamy trzecią generację tego, czyli dalmierz mamy schowany pod okularem, przepraszam, pod obiektywem.
Mhm.
I teraz tak, jest to urządzenie kompaktowe. Wszystko, co się dzieje, dzieje się za pomocą jednej ręki. Jestem w stanie się do tego szybciutko przyzwyczaić i nie potrzeba tutaj wielkiej filozofii. Dalmierz jest schowany. Występują w kilku parametrach. Ten dokładnie model to jest 633. Co to znaczy? To znaczy, że detektor jest 640 na 480. Obiektyw jest 35 i LK, czyli to znaczy, że jest dalmierz. Jeżeli byśmy na przykład chcieli taki troszkę bardziej budżetowy, to wtedy sobie bierzemy 400 na 300 detektor, czyli tej takiej niższej klasy. A tu sobie pozwolę napomnieć, że też już niebawem będzie coś naprawdę ciekawego, bo dokładnie w tym samym kształcie, w tej samej wielkości uświadczymy detektora 640, ale obiektyw nam się zwiększy, bo będzie to 50.
Okej. Jeżeli chodzi o to, co rozpakowałem, to mamy tak. Mamy sieciówkę, mamy kabel, mamy ładowarkę, kabel bezpośrednio do urządzenia.
Mhm. Tak.
Ładowarka, widzę, jest przygotowana też na różne kraje, łącznie z ładowaniem na Stany.
Dokładnie tak.
I coś, co mnie zawsze i Maćka najbardziej interesuje. Mamy też gumkę.
Dokładnie tak. I jeszcze tutaj dopowiem, bo dużo się...
Kuba, dopowiedz mi, gdzie się tą gumkę zakłada.
Mówiłeś przed chwilą, że wyglądamy, jakbyśmy reklamę prezerwatyw nagrywali, więc nie będę ciągnął tego tematu.
A jednak, my trochę jesteśmy monotematyczni, pewnie dlatego, że jesteśmy facetami. Ta gumka po prostu jest, na mnie jest za mała.
Ta gumka jest... Tak, ta gumka jest tutaj. Sobie możemy wymienić, jak ta gumka jest za duża.
Ściereczka jest. Ta jest za duża gumka?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Wiesz, po czym poznać, czy jest gumka za mała, czy w sensie, czy za duża?
Powiedz.
Po tym, że spada.
Okej. No.
No, my ostatnio przy jakimś urządzeniu patrzyliśmy gumkę. Wiesz, jak sprawdzić, czy spada gumka? Ta jest idealna. Gumka się nie zsuwa.
Tak, pod tym względem polecamy. Słuchajcie, oprócz tego jeszcze, co jest ciekawe, to jest to, że Guide właśnie dużo teraz robi i kombinuje i jakby jest wiele zmian a propos Guide'a, o których też niebawem będziecie słyszeli.
Mhm.
I jedną z takich właśnie zmian, którą no niestety tutaj nie zobaczymy, jest to, że będą nowe pudełka, w których będziemy jeszcze mieli dodatkowo fajny paseczek na szyję, pokrowiec, no tam jeszcze kilka dodatkowych bajerów, więc
Mhm. I tak tego, Kuba, jest tak naprawdę od groma. Jedna bateria w zestawie?
jedna bateria w zestawie, ale to też
Czy urządzenie ma swoje zasilanie na zasadzie, że teraz mogę je włączyć, czy działa tylko na zasadzie włożenia baterii? Czy ma wewnętrzną baterię?
nie ma Nie ma wewnętrznej baterii, natomiast Guide tutaj naprawdę słynie z tego, że ta żywotność baterii na baterii jest sakramencko długa.
Nie ma.
I przede wszystkim jak się zaczyna jesień, zima, to ta temperatura spada, to te urządzenia naprawdę działają.
Spoko. Mhm. Sakramencko to słowo, które zawsze gdzieś tam na Podhalu słyszę. Sakramencki mróz. Dobra, mamy jednego guide'a umówionego. Proszę, otwórzmy to mniejsze pudełko, bo ono mnie interesuje.
Mhm.
Co to w ogóle jest?
To jest nowe podejście do termowizji, bo weźmy sobie, to też jest monokular, tak? Czyli powiedzmy, trochę tak teraz poopowiadam o monokularach, czy ty poopowiadasz jak tam ten, no po prostu przykładamy go do oka, jest to i obserwujemy, jest to urządzonko takie, gdzieś tutaj mamy przyciski, no jakby każdy wie, jak monokular termowizyjny działa.
Okej. No. I obserwujemy. No tak.
I po co ten monokular termowizyjny jest? A Guide trochę poszedł inaczej. Zobacz sobie proszę.
Mhm. Stworzył zegarek. Ja
Stworzył zegarek.
jak zobaczyłem to w Krakowie na targach, to mówię, ty Kuba, nie mogę tego otworzyć.
Śmiało, śmiało.
Nie no, wiesz,
To ja wykorzystam to duże palce. No.
w sensie znam, wiem, kiedy jest to zaleta.
I teraz tak, zanim jeszcze go pokażesz, to dla myśliwych czy dla osób, które korzystają o termowizji, <laughs> nie o twoich palcach.
Mówisz o czym? A, okej.
Dla osób, które korzystają z termowizji, to urządzenie jest bardzo intuicyjne, ale weźmy tak trochę, spójrzmy na to z innej strony. Urządzenia elektroniczne w tym momencie wszystkie się standaryzują do korzystania jak ze smartfona.
Mhm.
I tak trochę wyszedł właśnie Guide z tym takim małą pierdołką.
Tada.
Jest to monokular bez okularu. Mamy sobie tutaj, tu sobie patrzymy, a tutaj i nie przykładamy do oka.
A tu patrzymy i nie przykładamy do oka. Wielkości zegarka.
Tak, i weź go proszę włącz.
Proszę, weź go włącz, jaki wersal tu w tym Krakowie. Włącza się.
Włącza się. Oczom ukaże się zaraz piękny obraz termowizyjny.
Ożeż ty! Ja widzę naszego operatora. Ty patrz, pa, gdzie on ma punkty świetlne, cieplne.
Chyba się coś rumieni.
<laughs>
Buraka strzelił, no ewidentnie.
To jest tak, a co wy tu robicie? Film kręcimy. A czemu ja w nim nie gram? <laughs> Bo stoisz za kamerą dzisiaj.
Jak będzie tutaj stał, to zblednie, to znowu trzeba zobaczyć.
Fajnie. Kuba, jakie zastosowanie? Bo to jest małe.
Okej.
Rzeczywiście na tą odległość widać mega dobrze. O, patrz, widać też punkty cieplne.
Aha. Ogólnie rzecz biorąc, co jest tutaj...
Opowiadaj. A ja sprawdzę, co jest w środku.
Dobra, co jest tutaj najciekawsze, to jest ten ekran zamiast okularu. I teraz normalnie, dlatego chciałem trochę powiedzieć bardziej o tym, tak? Przykładamy do oka, tam się jakieś menu pokazuje, mamy te przyciski, nauczymy się swojego urządzenia.
Mhm.
To urządzenie Działa jak wasz telefon, czyli jest dotykowe. I to jest bardzo fajne zniesienie takiej bariery użyteczności dla przeciętnego zjadacza chleba.
Okej.
I teraz do czego...
Precli. Nie, bajgli. W Krakowie są precle czy bajgle?
U nas są precle albo ważanki.
Dla zwykłego zjadacza obwarzanek zmieniło się.
Tak. I teraz tak, trochę teraz pomińmy myślistwo, do niego zaraz wrócę.
No.
Dla kogo to jest urządzenie? Dla wszystkich, ponieważ to kosztuje 1800 zł.
Na dzień emisji tego filmu, bo jak oglądacie go za, nie wiem, po 5 latach, cena może się zmienić.
Jasne. I teraz tak. 1800 zł to jest cena, nie wiem, AirPodsów, tak? To jest cena jakiegoś gadżetu elektronicznego.
Zgadza się.
To sobie możecie mieć w domu i przy domu patrzeć, czy wam ktoś nie idzie, tak?
Mhm.
Możecie sobie to wziąć w góry. Jest coraz więcej sytuacji, że nie wiem, jest napotkany niedźwiedź, napotkane wilki i tak dalej.
No.
Idziesz w góry, bierzesz to sobie.
No.
Airsoftowcy.
Kto?
Airsoft. Ludzie, którzy się bawią w wszelkiego rodzaju militarne i tak dalej.
Okej.
Wszyscy prepersi.
Mhm.
I w końcu myśliwi. I teraz tak, można by powiedzieć hola hola. Po to jest ta guma, o której gadaliśmy, żeby nam to nie rozświetlało. A tu nam przecież, no kurde, świecę jak choinka w grudniu.
Mhm.
Ale co by było, gdybyśmy to zaczęli wykorzystywać w ciągu dnia jako urządzenie pomocnicze? Bo nie zawsze jest taka sytuacja, że jesteśmy w stanie to przyłożyć do oka, włączyć i tak dalej.
No zgadza się.
Czasami po prostu potrzebujemy szybko zlustrować.
Mhm.
Myśmy testowali to urządzenie spokojnie robi detekcję, bo tu jest detektor 256, czyli ten z tych najsłabszych.
No.
On spokojnie coś tam pokazuje na 600 metrów, ale te 600 metrów to i tak nie o to w tym chodzi.
Ale to nie jest urządzenie na 600 metrów. To jest dla mnie, jak ja patrzę na to, to jest urządzenie tak, do 100 metrów, które potrzebuje na szybko coś sprawdzić, wyciągnąć, mieści się to w kieszeni.
Tak. 50-100.
Dlaczego powiedziałem, że Vademecum maczało w tym swoje grube palce? No dobra, no to
No pokaż, pokaż.
otóż dlatego. Tak to wygląda. Wspólnie z firmą Montaże Czekaj Kuba. Broń jest oczywiście bezpieczna i rozładowana. Aczkolwiek pewnie i tak napiszecie w komentarzu.
Zamek, komora jest otwarta, więc...
To nic, ale pewnie i tak będzie jakiś komentarz, w którym powiedzą, gdzie z tym lufą do kolegi, nie? Słuchajcie, montażeCNC.pl po wspólnych naradach w Krakowie stwierdziliśmy, że brakuje tutaj tak naprawdę tylko i wyłącznie takiego magnesu. Po co ten magnes? Po to, żeby właśnie to urządzenie móc przypiąć też do lufy i móc podchodzić na przykład po strzałka.
Dokładnie.
Kto z nas nie podchodził po strzałka z czołówką i podchodzi, podchodzi i delikatny gdzieś tam szmer i odwracamy głowę, nie? I już nie doświetlamy. A w tym momencie przy takim strzale z biodra, strzelałeś z biodra z tego urządzenia?
Strzelałem z biodra, właśnie testowaliśmy to zastosowanie, bo tak jak mówisz, tak? No jest to urządzenie zabezpieczające cię przy przykładowo dochodzeniu do postrzałka.
No. Mhm.
Pozwoli ci to na zobaczenie tego, czy...
O, ty też masz takie.
No też...
A, no tak, bo ja wziąłem z karabinu.
Tak. Pozwoli ci to na przykład na to, że jesteś w stanie zobaczyć, większa szansa na to, że zobaczysz ruch za tymi krzakami, za młodnikiem, za czymkolwiek.
No. Dokładnie.
I jeżeli dojdzie do sytuacji, że ten zestaw, w którym maczałeś palce, dojdzie do użycia, to będzie to strzał na 6 metrów.
Teraz pytanie, czy z gumką, czy bez? A, no, ja mam bez.
Ty masz bez. No.
No wiadomo, nie? To tak, wolę bez.
No. I ten strzał z biodra, bo weź może podejść do kamery i jakby pokażmy. Tak.
A to ja powiem wam tak, nie będę wam tego pokazywał.
A, dobra.
Ja to po prostu zabiorę i zabiorę to na test. Obiecuję wam, że strzelę z biodra bez gumki. Nie będzie żadnego problemu.
Tak.
Na pewno to zobaczycie, ale jeszcze chcę podkreślić jedną rzecz, bo Kuba powiedziałeś, że mamy tu ekran dotykowy, ale też dla tradycjonalistów mamy pierścień, którym możemy kręcić i akceptować.
Mhm. Tak, pierścień. Pierścień i przycisk. Dokładnie tak. Jest wszystko, także albo standardowo to używamy, pierścień plus jeden przycisk, albo sobie tu jeździmy paluchem.
Okay.
Oczywiście też jasność ekranu, więc to też nie jest tak, że to wiecie, będzie świeciło jak właśnie ta czołówka w nocy, więc urządzenie jest naprawdę ciekawe i warte takiego sobie wzięcia do ręki i zobaczenia.
No. Kuba, tak podsumowując, czy coś jeszcze chciałbyś dodać odnośnie tych urządzeń, bo wydaje mi się, że tu nie ma co już gadać, trzeba to po prostu zabrać i przetestować. Ja mam pomysł taki, że zabiorę to do łowiska, no to zabieram na strzelnicę od razu. Nie jestem ciekawy, czy Tomek z montaży zrobił ten montaż na tyle, że on mi nie spadnie z lufy.
Mhm.
Oddam serię takich szybkich strzałów. I zobaczymy, czy to zda egzamin. A powiedz mi jeszcze jedną rzecz, jak strzelałeś gdzieś tam z biodra po założeniu tego na lufę, przystrzeliwałeś w jakiś sposób to urządzenie? Ustawiałeś, czy po prostu po założeniu na lufę ten obraz z niego jest na tyle duży, że możesz ulokować kulę w środku?
Absolutnie żadnego przestrzelania. To nie jest żadne urządzenie do, powiedzmy, takiego precyzyjnego celowania, tylko to jest urządzenie do strzelania na 6 metrów, tak? Czy 10 załóżmy.
Okej.
I teraz jak sobie sprawdzimy ten obraz przez to na 10 metrów, to moja sylwetka będzie cała w tym obrazie, tak?
W porządku.
Czyli wiesz, czyli jeżeli ty musisz oddać awaryjny strzał, A to urządzenie, no powiedzmy zlicowane z lufą, no to ono ci na te 6 metrów zrobi taki pseudocelownik, tak?
Jasne, okej.
Więc to jest kwestia tego, że to ci pozwoli na oddanie strzału, nie wiem, 1-2 sekundy wcześniej, co może być kluczowe w jakiejś tam sytuacji, której chcielibyśmy uniknąć.
Spoko. Okej, to ja już mam pomysł taki, że ja spróbuję z tego strzelić nie tylko na 6 metrów, ale spróbuję na tyle odchodzić od celu, żeby zobaczyć, na jakiej odległości przestanę trafiać w cel.
My na przykład jeszcze zrobiliśmy taki patent, że wykorzystaliśmy, tak powiedzmy, Polak się bawi w fuszerę i wykorzystaliśmy śledzenie ciepłego punktu, które jest, które nam daje krzyżyk i po prostu organoleptycznie licowaliśmy sobie ten krzyżyk na środku ekranu i to też nam pozwalało na to, żeby się oddalić.
No. Okej, w porządku. Mówisz, bawiliście się w fuszerę, a to zawsze tak jest, że jak się robi coś tylko tak na chwilę, nie? Na przykład mówisz, a dobra, bo tam coś mi się urwało.
Mhm. Tak.
Dobra, to ja to tak na szybko zrobię, a potem poprawię.
Tak. Pozdrawiam wszystkie niedokończone łazienki.
Pozdrawiamy, to tak zawsze bywa. To co? Łazienki pozdrowione, gumki się nie zsuwają, bo nie można założyć na palce, bo są za duże. Więc ja strzelam bez gumki, Kuba mówi, że woli z gumką i to co, do łowiska. Cześć!
Do zobaczenia, hej.
Mamy sytuację taką, że spróbujemy sprawdzić urządzenie na zasadzie to, co sprawdzali chłopacy w Kniei. Czyli podchodzimy po strzałka, jesteśmy na polowaniu tak naprawdę, gdzie poszliśmy na dziki, czyli mamy dziki sanitarne, bo mamy na lufie tłumik założony, jesteśmy w dzień, no bo mamy zwykłą optykę, ale doczepiamy sobie termo, no bo idziemy i mówimy o, gdzieś w tych krzokach tam jest dzik. Zerknijcie proszę przez urządzenie, widać tak naprawdę tarczownicę, widać wszystko, ale my zobaczymy, czy tak naprawdę to urządzenie nam nie spadnie. Czyli dajmy na to, podchodzimy do tego naszego dzika, podchodzimy, jesteśmy coraz bliżej, widzimy tego dzika, ja się spróbuję złożyć. Dzik przyjął, ale na wszelki wypadek spróbuję go dobić jeszcze raz. Dzik przyjął, urządzenie nie spadło, pewnie dlatego, że mamy tłumik. Możemy zrobić test. Odkręcę ten tłumik. No tak, ale skończyła nam się amunicja. Więc musimy poprosić Maćka, żeby dostarczył nam, ale jedzie Kamil. Dziękuję za pomoc.
Proszę, służę bardzo.
Słuchajcie, i to jest najfajniejsze. Na polowaniu nie ma takich możliwości, żeby ktoś wam doniósł amunicję. A tutaj Kamil, cyk, pyk.
To musisz ze mną częściej polować. To ci będę donosił.
<laughs> Albo ja z tobą, albo ty ze mną. Dobra, amunicja założona. Poczekamy, aż chłopaki tam wszyscy zejdą z pola z tyłu.
Podchodzimy, podchodzimy, tłumik odkręcony. Wpatrujemy się nie w lunetę, tylko w nasze urządzenie. I teraz to już dzik na pewno dostał. Widzę, że urządzenie nam się lekko przekrzywiło, ale oddam jeszcze jeden strzał dla pewności. Koniec, kropka, amen. Urządzenie zdało egzamin. Broń jest bezpieczna. I powiem Wam tak, czy takie urządzenie nam się przyda? Tego nie wiem. Czy podchodziłbym dzika z takim urządzeniem, gdybym je miał? To tak, bo najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że ono jest małe, kompaktowe i rzeczywiście z tym uchwytem można przypiąć je do lufy. Do podchodzenia po strzałka sprawdzi się. Na pewno sprawdzi się szyna, a nie trzymanie tego w ręce.
A, tak w ogóle to jeszcze chwila, bo zapomniałem Wam powiedzieć o jednej fajnej rzeczy, że już niebawem będziemy mieli naprawdę dużą wyprzedaż i to, co tutaj jest, te promocyjne ceny, to już mogę powoli zrywać. TU, czyli lunety termowizyjne z dalmierzem i bez dalmierza w naprawdę wielu różnych parametrach, będą już niedługo na totalnej wyprzedaży. Tam będzie chyba 6, 7, 8 z przodu, w zależności od tego, jaki sobie parametr wybierzecie. Obserwujcie nasz profil, wchodźcie na knieja.com.pl. Jeszcze chwila i będą dla Was dostępne. Do zobaczenia, hej!